Testy. Ktoś zapyta, jakie testy? Ja odpowiem niezależne. Co to znaczy niezależne? To znaczy takie, gdzie nie ma lokowania, nie przyjął nikt kasy za promowanie danej odmiany, tylko gdzie jest zestawienie prawdziwe, wiarygodne, na identycznych, jednakowych warunkach tego samego gatunku. Ok, a po co to komu? Ano po to, że na przykład jeżeli planujecie siać sorgo, bo o nim mowa, będziecie mieć ode mnie gotowca. Kochani, w najbliższą niedzielę w kolejnym wykładzie na Hektar Wiedzy będzie gotowiec. Gotowcem będzie nic innego, tylko moje niezależne wyniki badań porównawczych, w tym przypadku porównujących ze sobą kilka odmian sorga z przeznaczeniem na ziarno. Będzie to pokazane, jakie warunki, jak to wyglądało, jakie udało się uzyskać wydajności, które odmiany plonowały najlepiej, które najsłabiej, jak to wyglądało z tematem wilgotności nasion, bo ta, przypomnę, jest bardzo ważna, tak jak zresztą w przypadku kukurydzy na ziarno. Kochani, każdego z Was, kto szuka niezależnego zestawienia i kto szuka odpowiedzi na pytanie, którą odmianę sorgo na nasiona mam zamówić, każdego z Was zapraszam. Dlaczego? Bo ręczę swoim imieniem i nazwiskiem za rzetelność tych badań, dlatego że one są w 100% niezależne, robione są całkowicie od deski do deski w sposób, jak to się robi zgodnie ze sztuką. Tutaj nie ma żadnej reklamy, nie będzie żadnego opowiadania cudów, bajek, nie. Tutaj po prostu są nasiona, które zostały w sposób niezależny zakupiony, przetestowany, sprawdzony, na końcu wszystko jest zważone, sprawdzona jest wilgotność i tak dalej. Bardzo Wam się podobały testy, które robię coraz częściej i które Wam pokazywałem, testy rzepaku porównawcze, testy pszenic i nie tylko. Teraz przyszedł czas na sorgo. Dlaczego? Dlatego, że po prostu chodzimy po polach i widzimy, jaka susza. Dlatego, że bardzo wiele osób w Polsce niestety się zastanawia, co siać na paszę zamiast jęczmienia, zamiast pszenicy. Mówimy o gatunkach jarych. I w tym przypadku sorgo jest pewnego rodzaju alternatywą. Natomiast co mnie samego zdziwiło bardzo, że są ogromne różnice w plonowaniu. Że na jednym nawożeniu, na jednym polu, na jednym sposobie uprawy, na jednym siewie i na jednym zbiorze jest ogromna różnica w wadze, w przeliczeniu na hektar pomiędzy odmianami. I to właśnie pokażę Wam w najbliższą niedzielę. Przypomnę, kochani, każdy z Was może ten wykład zobaczyć jako jeden z wielu, przypomnę, wykładów ponad 200 na portalu. Najprościej, jeżeli chcecie dołączyć, to macie, kochani, dwie opcje. Pobierzecie aplikację, to jest jedna opcja, Hektar Wiedzy, zakładacie konto, aktywujecie i macie dostęp do całej mojej wiedzy, albo jeżeli potrzebujecie takiego wsparcia, to napiszcie do mnie po prostu SMS-a na numer 696 088 778. Chętnie Wam pomogę, podpowiem, jak się startuje. Jest nas coraz więcej. Ostatnio w ciągu tylko weekendu do Hektara Wiedzy dołączyło ponad 300 rolników, a to był tylko weekend.
Ostatnio bardzo dużo pytań. Panie Czarku, w jaki sposób Hektar Wiedzy pokazuje mi, jaki jest aktualny problem w Polsce, jeżeli chodzi o nasze uprawy? Więc proszę zobaczcie, aplikacja mobilna ma bardzo prostą funkcjonalność i dosłownie w kilka sekund wiecie, co na ten moment jest najważniejsze. Zerknijcie. Gdy wyjdę do aplikacji Hektar Wiedzy, bach, to ja wystarczy, że przeklikam sobie i wejdę do aktualności i ja od razu mam zestawienie wszystkich tematów, które w Polsce my jako hektarowcy analizujemy, omawiamy, jeżeli chodzi o pola, jeżeli chodzi o aktualny problem, o to, co się złego dzieje, czy co dobrego. Spójrzcie, wchodzimy i tak naprawdę my od razu, chociażby poprzez analizę zdjęć, możemy dowiedzieć się, co się w naszym terenie dzieje. To jest dosłownie chwilka. Przypominam również, że mamy ogromną możliwość zadawania pytań. Ostatnio pobiliśmy jako hektarowcy rekord rekordów. 260 pytań zadanych do mnie w ciągu, uwaga, 30 godzin, gdzie jeszcze odpisywałem na nie naprawdę ponad 3 godziny, ale te pytania to jest siła, to co tu widzicie. Pamiętamy również o tym, co jest bardzo ważne, że jeżeli, przypominam Wam, oglądajmy materiały, które są potrzebne nam za miesiąc, nawet nie na już, za miesiąc. Wchodzę sobie na dole, szukaj. Interesuje mnie temat kukurydzy. Wchodzę i ja w tym momencie mam dostęp do informacji, które przede wszystkim, uwaga, dotyczą kukurydzy, tak? Gdy przeanalizujemy, zobaczcie. Zobaczcie, to wszystko jest. W ten właśnie sposób mamy zarządzać swoimi gospodarstwami, żebyśmy najpierw z wyprzedzeniem wiedzieli co, jak, potem przeanalizujmy temat aktualności, czyli tego, co się na ten moment dla nas dzieje. Dlaczego tak? Dlatego, że jeżeli ja przeklikam, to ja mam mieć wszystko, bo nie mamy czasu. Kochani, co tu dużo mówić, kłaniam się Wam bardzo nisko, zapraszam na ten wykład, który będzie podsumowaniem i zestawieniem wyników moich badań. Wykład dostępny od niedzieli do 8 rano na Hektar Wiedzy w aplikacji oraz na stronie hektarwiedzy.pl.